Siemano, witam w The Seven Deadly Sins Grand Cross. Dzisiaj przejdziemy sobie tego świątecznego eventa z Reniferkiem. Ogólnie dobre nagrody z niego są. Jeszcze op- opowiem ogólne, jakie są evenciki na ten moment. Tutaj możemy kupić naprawdę dużo rzeczy, więc troszeczkę go będziemy farmić. Na szczęście, mm, znaczy pięć razy dziennie można go robić, ale na szczęście jest to tylko solo boss, jakby sami go robimy, nie potrzebujemy do tego nikogo więcej, bo naprawdę eventów, gdzie gramy z innymi graczami na tych bossów czterech albo czterech albo dwóch graczy, to ja już mam dość, bo to bardzo długo schodzi, pozapraszać ludzi, żeby ci nie rozłączyło internetu i w ogóle, a tutaj gramy na spokojnie. Generalnie bossik, ja, to jest moje drugie podejście, nie jest mega ciężki, ale trzeba uważać. Na jedno, co trzeba zwrócić uwagę, to to, że on ma takich reniferów. Jak zabijemy mu renifera, to on zwiększa sobie pierce rate. I on sobie te renifery co trzy rundy będzie ożywiał z powrotem, więc generalnie trzeba go jak najszybciej pokonać. I tu jest po prostu zalecany team z jakimiś, po prostu szybko łapać orby i go niszczyć i tyle. Lost Way Meli-, nie Lost Way, Lost Way Meliodasa używałem wcześniej na tym evenciku i było ok, ale jako że on jest czerwony, to nie aż tyle zadawał. I w tym momencie sobie po prostu e, pociśniemy coś takiego. E, czyli ja dobrego wybrałem? Niebieskiego, tak? Dobrze. E, wybrałem niebieskie karty, ponieważ ludziki, ponieważ przeciwnik jest czerwony, to też jest jakaś przewaga. I no warto o tym pamiętać. Dobra, bo mogło być troszeczkę za głośno. I staram się tutaj po prostu jak najszybciej go pokonać i wjechać z ultimatem, szczególnie w drugą fazę. Tą pierwszą jeszcze bez ultimate'a jakoś można przejść. Jak można, to atakuje jak najbardziej atakami na jedną postać w tego głównego Renifera. I Elizabeth Godness jest tutaj o tyle dobra, bo on ma mm, ten cały pierce rate. Hmm. No nie chcę mu zabić tych ludzików. Ale raczej nie powinienem. E, ta jej tarcza jakby niweluje różne krytyki i tak dalej, dlatego troszeczkę mniejsze obrażenia do-, oberwiemy, nawet jeżeli on będzie miał większy ten pierce rate. Uff, blisko było, blisko byłoby mu dobić tych ludzików. One też troszkę mogą, znaczy biją, więc to też trzeba mieć na uwadze. Okej, nie będziemy mieli za bardzo ultimate'a na... No, będziemy mieli na Meliodasie. Wydaje mi się, że jakoś damy radę. Tu też King jest dobry, bo usuwa debuffy, których tu dostajemy naprawdę dużo. Hmm, tak się zastanawiam, czy go dobijać.
Zastanawiam się tak bardzo. Na nim też może być ultimate. Hmm. Jakbym połączył... Dobra, lecę, atakuję, bo już jeden skill mam atakujący, więc prawdopodobnie te potworki mu i tak zginą. I nie jest dobrze, o tyle dobrze, że nie mamy debuffów, ale go nie zabiję. Mm, no dobra. Także tego jednego obrażenia zabrakło, ale dobrze, będą ultimate'y w następnej turze. I zobaczcie, o właśnie, to jest tam, on sobie je będzie, bodajże to jest co trzecia tura, żeby on sobie je, no, z powrotem brał. No, za dużo one akurat nie zadają. Myślałem szczerze mówiąc, że więcej. Na szczęście niebieski typ jest y, odpowiedni tutaj. Dobra. Mm. Wiecie co? Mm. Chciałem na Lost Wayne'a jeszcze dać ulta, ale naprawdę się obawiam, że... Dobra, zabijemy go. King. Aż tak mało damage'a nie robi. No, chyba tak, co do jednego H P to się udało zrobić. Co do jednego. Także widać, że nie jest aż tak niebezpieczny na pierwszej fazie, choć no troszeczkę bardziej się, o, bardzo się obawiałem, ale nie było takiej tragedii. Teraz trzeba pamiętać, że na Meliodasie on zadaje potrójne obrażenia, jeżeli ktoś ma debuffa, więc trzeba pamiętać o debuffach. Nie mam debuffu, nie mam... A, on ma czy nie ma? Nie ma żadnego debuffa na ten moment. I nie mam jak mu dać. Więc nie zrobi mega dużych obrażeń. Hmm, niech się tak zastanawiam, jak go zacznę ultować. Dobra, lecimy. Lecimy. No, tak dużo to mu nie zabieram. Jeszcze jest fajna opcja, żeby tu dać tą niebieską, która dodaje atak, również bije wszystkich. Mm, no, taki po prostu bufer.
災いよ。
No ale też nie ma co aż tak panikować, że o kurczę, zabijemy mu te minionki. No zobaczcie, raczej nie przegram w jedną turę. A troszeczkę szybciej raczej to przejdziemy nawet. No nie mamy tarczy. Pomogłaby nam bardzo na Elizabeth. O jo! Czyli moglibyśmy przegrać w jedną turę. Hmm.
No coś takiego zrobię. W razie co jakiś heal, jakiś damage.
諦めるのはまだ早いです。
Tylko nie miałem żadnego debuffa. No korozja by się przydała. O, jeszcze co, zapomniałem o tym. Jeżeli go zabijemy na drugiej fazie, on się leczy do połowy H P, więc to jest troszeczkę niebezpieczna sprawa. Bardzo niebezpieczny boss. Hmm, jakby na auto, na auto battle raczej tego ostatniego poziomu łatwo nie przejdziemy. E, jeszcze jakbym dał radę puścić Elizabeth ulta, to to by była dobra sprawa, bo on by siebie sam zabił po prostu. Ale chyba po prostu on mnie zabije. Nie rób tego. Wow, ale fart. Damy w razie co tarczę, choć yy, tak jak mówię, lepiej by było go zostawić, żeby on atakował i się sam zabił, ale troszeczkę się go obawiam. Ultimate Moves mu można zabrać ładnie. I King mnie bardzo tutaj ciekawi, bo zabiera dużo obrażeń. Naprawdę dużo. Zobaczcie teraz. No teraz respił sobie z powrotem minionki. Jak znowu je zabijemy, to on znowu będzie miał dodatkowe buffy, więc to już jest etap, na którym trzeba będzie uważać. Dobra, zaatakował nas dosyć mocno i zginął. <laughs> Także to jest plus taki, ale łatwo nie było. Szczerze mówiąc, Lost Wayne'em poszło mi dosyć łatwiej, czerwonym, ale może po prostu tak się ułożyło, że tam miałem ulta i w ogóle tutaj ta korozja nie chciała dojść, która by mi się bardzo przydała na nim, żeby wiecie, był ten debuff. E, także no, było jak było. Zobaczymy sobie, co jeszcze jest dostępne ogólnie. Za każdy dzień logowania, więc pamiętajcie o tym, mamy summon. Aż piętnaście czy czternaście, czternaście multisummonów będzie. Także pamiętajcie, by się chociaż zalogować do gry, nawet jak nie macie za bardzo czasu grać, ponieważ no, no jest darmowy baner, warto, szkoda by było nie skorzystać. Na nic innego nie zużywamy kamieni, zbieramy. Ja sobie troszeczkę ticketów part dwa zdobyłem z ostatnich eventów, szczerze mówiąc bardzo, ale to bardzo dużo nagród ostatnio dają, więc jak macie chwilę, to polecam trochę pograć, bo jest i bingo, z którego są te aktualnie nagrody, jest i time, time back, no jest tu codziennie inna rzecz, którą mamy zużyć. Jak klikniemy na nią, to ją dostajemy z powrotem. Mamy, to nie jest to, co chciałem kliknąć. Mamy jeszcze pozostałości z poprzednich eventów, czyli takie kluczyki, które otwieramy, zdobywamy wiele. Pamiętajcie, żeby kliknąć wszystko i dopiero potem next stage, nie po złapaniu głównej nagrody, tylko wszystko. I to wszystko dropimy na różnych stage'ach, które możemy sprawdzić w tej zakładce event. I zobaczcie, przykładowo te Holy yy, Holi-, Hol-, Happy Holiday Drop, y, Bingo możemy złapać z Main Stage i Fort Solgres. Czyli jest to dobra sprawa, żeby pograć troszeczkę ten fort, aż złapiemy wszystkie bingo i bodajże jest trzydzieści na dzień. Tam nie wiem, czy po dwa, czy po trzy dropią, więc trochę trzeba pograć. Mamy też y, kluczyki nadal, które są z Boss Battle, Deathmatch i Free Stages. Więc to też jest y, rzecz, którą warto po prostu codziennie kilka razy zagrać. Mamy też do dyspozycji, do dyspozycji w CoinShopie nowe skarpetki, które, o właśnie, jest też bardzo dobra zielona Merlin, którą polecam sobie kupić. Są też skarpetki, których jeszcze nie wiem co, która dokładnie daje, ale ta pierwsza za jeden, za jeden coin podobnież daje jeden pendant, jeden Awakening coin, trzy młotki. I to nie jest dużo, więc tego raczej nie polecam robić. Generalnie są one dosyć drogie i raczej ich nie kupujcie. Raczej nie ma co próbować szczęścia tutaj. Także to mm, reszta rzeczy eventowych jest do zdobycia. Raczej też nie ma co kupować. Także generalnie mamy dużo rzeczy, żeby grać codziennie, robić dzienne misje, grać tego Renifera, którego przed chwilą pokazałem, bo daje to naprawdę świetne nagrody. I to jest główna sprawa, której się teraz trzymamy. Wydaje się mało, jak tak powiedziałem, ale to jest bardzo dużo. W ogóle same dzienne misje zrobić to jest troszeczkę dużo roboty. Pamiętajcie również, tutaj pojawia się taka choineczka, żeby codziennie w nią wejść, ponieważ tu jest jakaś nagroda dziennie i tu na przykład mogą być, y, dzisiaj był nowy wygląd nam do tawerny, więc jakieś nowe bonusy. Tu jest Jericho, z którym sobie mogę porozmawiać. Hmm, mm, I co tam jeszcze? Z głównych rzeczy to tyle, czyli jest dużo do farmienia, nie chcemy ci dawać nic. Yy, mogę jeszcze na szybko moje pokazać konto. Co się pozmieniało, co się nie pozmieniało, możecie w stosunku do poprzedniego zobaczyć. Generalnie trochę do przodu. Yy, cały czas cierpię na brak derrieri, ale powoli już przyzwyczajam się do tego. Yy, daję sobie w inny sposób radę i tyle. Także to tyle na dzisiaj. Życzę Wam powodzenia i wesołych świąt, jeżeli jeszcze nie będzie, no mam nadzieję, że będziecie oglądać dalej filmiki, ale już Wam mówię, wesołych świąt i wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, cześć.